Dobry, dobry dzionek, ja jestem Paweł, to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie parę meczy. Postanowiłem nagrać dzisiaj Brawl Stars, gdyż wczoraj wleciał poradnik. Jak wam się przydał, to zostawcie pod tym filmem łapkę w górę. Kupujemy standardowo wszystko, nie wiem, czy będziemy mieli tyle monet. No, powinno nam wystarczyć. No i niestety nie. O, mamy skrzyneczkę. Mortis nam dropnął na odcinku, proszę państwa. Ojejku, spodziewałem się Pamki, bo jak możecie zauważyć, brakuje mi Pamka z epickich, a tu Mortis. No pięknie, no. Jeszcze na odcineczku ładnie. No, dobra, to sobie rozegramy, nie wiem, spróbujemy zagrać nim mecz. O, mamy skina do niego. Mortis w cylindrze. Zagramy starcie duo na takiej mapie. W ogóle nie spodziewałem się, że dropnie mi Mortis. Bardziej już spodziewałbym się Pamki, bo na nią mam większą szansę niż na zadymiarza mitycznego. Dobra, to sobie polecimy. W ogóle pierwszy raz gram Mortisem. Jezu, nawet u nikogoś nie grałem. Powiem wam, dziwna postać. Ja w ogóle nie lubię Mortisa. Może na piłkę się przyda. Ale na pewno wiem, że go nie polubię. Ogólnie fajna sprawa, że nam dropnęła postać. Jeszcze na odcineczku. Teraz sobie zagramy meczyk. Tutaj z panem Rico. Pewnie jakiś... O nie, Rusek. Patrzcie, bot ich porobi. Pa, bot ich porobi. O nie, internet laguje.
Jak widzicie, mamy problem z internetem, czego bardzo nie lubię, gdy nagrywam, ale nie tylko nagrywam, jak gram też. Podjechałbym sobie ją. O, pan Rico mi pomógł. To jej koleżanka lub kolega jest pewnie na środku. Tutaj bocik leci. Jest Rosa. Ale ult w ogóle ma dziwny. O nie! Biją. No i pięknie. Winek Mortisem. Zaraz po jego zdobyciu. O! I dzięki meczykowi możemy wykupić punkty mocy. Niedługo w ogóle Nitę będę mógł ulepszyć na Star Power. A tak w ogóle, jak mogliście zobaczyć z poprzednich odcinków, nie miałem Star Powera drugiego do Shelly. Teraz mamy i szok bitewny, i plasterek, i tak samo mamy do Bulla. Na razie mam tylko El Primo na ósmej, bo zamierzam wszystkie postacie ulepszyć na ósmy, a wtedy na dziewiąty. Jak możecie zauważyć, w ogóle wbiłem 9578 pucharków. Niedługo Megabox. Nie wiem, czy grać jeszcze raz z tym Mortisem. Mamy już 3 mityki. Dobra, zagramy jeszcze raz. Potem piłkę spróbujemy, ale wątpię, że mi się uda. Ja nie lubię grać piłki. Zrobimy taki 10-minutkowy odcineczek, gdyż jadę zaraz na gościnę. Dobra, to sobie spróbujemy zniszczyć tą skrzyneczkę. W ogóle ten Mortis ma dziwny atak, że atakuje i się porusza. O nie, <laughs> zaraz zginę od tego bota. Tam jest Mortar Penny. Idzie ten El Primo. A tu nie przejdę. Czemu? Ła, myślałem, że tu przejdę. Nie wiem, czy... No i pięknie. Drugi winek Mortisem.
No, poczekajcie chwilę. No, jestem już z powrotem, otwieramy kolejnego boksa. Może postać. Uwaga. No, ale i tak by było za pięknie, jakby nam dropnęła. Taki Mortis, wam powiem, fajna sprawa. Brakuje nam jeszcze z mitycznych Maxi Pan P, wszystkie legendy i tylko Pamka. Mamy już 26 zadymiarzy. Zagram jeszcze raz Mortisem i myślę, że odcineczek fajny, gdyż wydropiliśmy postać. Tak sobie zagramy. Nie wiem, jeszcze dwa, może jeden. Się zobaczy. O nie, uciekamy od Bulla i od Jessie. Mortis jest ogólnie najlepszym zadymiarzem do ucieczki. Z tego go najbardziej kojarzę. Tam dwa cuby leżą. Dwa cuby, zbieram i uciekam. Ja tak zginę, jak będę przez tego bota przechodził. O nie, idą po mnie, idą po mnie. Widzę, że się nie polubimy z panem Mortisem. No niby wbiłem na nim te 18 pucharków już. Ale to nic wielkiego. Dobra, raszujemy bota. O nie. Low, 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 low. Mamy lowa. O nie, dobra, już się leczymy. Jezu, lagi. Raszujemy. No, idź, no strzel. Błagam. Odlaguj się. Dobra. Odlagowani. Nie wiem, czy chcę podjeżdżać tą Rosę. Dawaj, podjeżdżamy ją razem. No i pięknie. Trzy winki Mortisem i nowa... Trzy winki nową postacią. Nowa postać na odcinku. Otworzone dwie skrzyneczki. Myślę, że bardzo fajny odcinek z tego wyjdzie. Więc ja już się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć i czołem.